To jest ta nowa nadzieja Prawa i Sprawiedliwości. Witam serdecznie, panie Michale.
Dobry wieczór, panie redaktorze, witam państwa.
Oko i ucho prezesa, młody wilk, pupil Kaczyńskiego.
Myślę, że media zawsze mają taką tendencję, żeby pewne rzeczy trochę przekoloryzowywać, tak żeby...
Moskal skutecznie zbudował tę pozycję przy Jarosławie Kaczyńskim, no ale to też pokazuje, że państwo i te funkcje państwowe są po prostu mniej istotne niż funkcje partyjne. No, dla mnie to jest grupa rekonstrukcyjna PRL-u, jeżeli sekretarz Komitetu Centralnego staje się ważniejszy niż poseł, niż minister, dlatego że to nie siła państwowa i mandat wynikający z państwa jest silny, tylko mandat wynikający z partii jest istotny.
Jan Strzeżek, podobnie jak Michał Moskal, studiował prawo na Uniwersytecie Warszawskim. Strzeżek wybrał jednak karierę w partii Porozumienie u boku Jarosława Gowina.
Szansę Janowi Strzeżkowi na to, że
Kiedy budował Stowarzyszenie Młoda Prawica, jego kolega Michał Moskal robił karierę w młodzieżówce Prawa i Sprawiedliwości.
Szanowny panie prezesie, to naprawdę bardzo wiele dla nas znaczy. Pana wsparcie i obecność tutaj.
3 lata temu Michał Moskal został szefem młodzieżówki Forum Młodych PiS.
Ja go raczej pamiętam jako bardzo pracowitego człowieka z dużymi umiejętnościami organizacyjnymi, ale przyznam się szczerze, że te kilka lat temu raczej go nie widziałem w PiS-ie. Raczej myślałem, że bliżej mu ideowo do Platformy.
Naprawdę?
Tak. Nie wiem, jaka tam transformacja ideowa miała miejsce, ale wychodzi na to, że była po prostu skuteczna.
Michał, zapraszam cię serdecznie na scenę.
Strzeżek ocenia błyskotliwą karierę Moskala, który zaczął od pracy w Ministerstwie Spraw Wewnętrznych, a potem w Ministerstwie Obrony.
Cześć, witam was.
Ale jego kariera nabrała rozpędu w tym momencie.
Na wniosek prezesa Rady Ministrów prezydent Rzeczpospolitej Polskiej dokonał zmian w składzie Rady Ministrów.
W 2020 roku, kiedy Jarosław Kaczyński został wicepremierem do spraw bezpieczeństwa, szefem jego gabinetu politycznego w siedzibie rządu w Alejach Ujazdowskich w Warszawie został właśnie Michał Moskal.
Przysięgam, że dochowam wierności postanowieniom Konstytucji.
Nieco młodszy Strzeżek miesiąc później został szefem gabinetu politycznego wicepremiera Jarosława Gowina.
Znamy się od kilku lat, gdy jeszcze Porozumienie było częścią obozu rządowego. Pracowaliśmy 20 metrów od siebie. Ja byłem szefem gabinetu politycznego wicepremiera, lidera partii. On tak samo, tylko swojej partii.
To Strzeżek i Moskal byli punktami kontaktowymi Porozumienia i PiSu, kiedy Gowin i Kaczyński przestali ze sobą rozmawiać.
Był to jakiś taki naturalny kontakt, kiedy można było sobie jakieś informacje przekazać. Nie da się urywać kontaktów, to byłoby głupie.
I on to rozumie.
Myślę, że tak.
Moskal musiał się sprawdzić, bo został w kancelarii premiera nawet po odejściu Kaczyńskiego z rządu.
Od razu jak Kaczyński przestał być wicepremierem, został Błaszczak, to on po prostu zmienił tabliczkę na swoim gabinecie.
Dzień dobry.
Czyli oprócz codziennej pracy w siedzibie partii na Nowogrodzkiej w Warszawie,
Przekazanie głosu panu Michałowi Moskalowi.
Michał Moskal formalnie pracuje też w kancelarii premiera, gdzie wciąż jest szefem gabinetu politycznego. Tylko że teraz wicepremiera Mariusza Błaszczaka. I to na tę funkcję powołuje się Michał Moskal, kiedy dochodzi do naszej rozmowy po spotkaniu z sympatykami PiS w Janowie Lubelskim.
W jakiej formie pan udziela tego wsparcia? Jako kto? Przy dofinansowaniu wozów strażackich, sprzętów medycznych, tego wszystkiego, czym pan się chwali.
Proszę pana, ja jestem członkiem Prawa i Sprawiedliwości, partii, która robi niezwykle dużo dla obywateli. Ostatnio również dla Ochotniczych Straży Pożarnych pokazujemy, co zrobiliśmy w tym roku, ale robiliśmy to przez 7 lat. I o tym trzeba mówić. I trzeba Ochotnicze Straże Pożarne wspierać. Ja wiem, że niektórzy chcieliby się obrażać i że niektórych strasznie...
Ja pytam tylko o pana rolę, a nie o to, czy to ma sens.
Jestem członkiem partii, która się tym zajmuje.
Chwali się pan inwestycjami z programów rządowych. Pan ma jakieś pełnomocnictwa z ministerstw, żeby, czy ze spółek Skarbu Państwa, żeby, nie wiem, no, jak nie mam po plakatach, choćby w Janowie, no reprezentuje pan te instytucje.
Proszę pana, jestem szefem gabinetu wicepremiera.
Dodajmy, że Mariusz Błaszczak, nawet jeśli jest wicepremierem, to jako minister obrony zajmuje się przede wszystkim wojskiem. I nie należą do jego bezpośrednich obowiązków kwestie związane ze szpitalami, strażą pożarną czy koleją. A właśnie tym zajmuje się i o tym opowiada w terenie szef gabinetu politycznego wicepremiera Błaszczaka Michał Moskal. Nawet jeśli jest szefem politycznym gabinetu, to nie są to kwestie związane z obronnością.
Ale jest współpracownikiem Jarosława Kaczyńskiego. Partia wyżej niż państwo. To na niego będą się orientować lokalni politycy, bo to on ma dostęp do ucha prezesa. To on może pojechać na Nowogrodzką, bez kolejki wejść do Jarosława Kaczyńskiego i powiedzieć, sytuacja wygląda tak i tak.